Dziecię swe przytulałaś wciąż, czuwałaś nad każdym moim snem i nieraz wylewałaś łzy. Już pora mą własną drogą iść. Mamo, moja mamo, patrz na mnie, nie roń łez. Niech twoja miłość dziś do szczęścia prosto wiedzie mnie. Mamo, moja mamo, patrz na mnie, nie roń łez. Dla ciebie moje szczęście najważniejsze w życiu jest. Tato, spójrz, jak ten mały ptak spod twoich skrzydeł lecieć ma. Biała suknia dziś na mnie lśni. Bądź przy mnie, mój tato, jeszcze dziś. Tato, drogi tato, tak przecież musi być. Uśmiechnij się jak zawsze, by przestały płynąć łzy. Tato, drogi tato, swą miłość dałeś mi. Obrączka, biały welon, to spełnione moje sny.
Mamo, moja mamo, patrz na mnie, nie roń łez. Niech twoja miłość dziś do szczęścia prosto wiedzie mnie. Tato, drogi tato, swą miłość dałeś mi. Obrączka, biały welon, to spełnione moje sny.
Kochani rodzice, właśnie kręcimy dla Was krótki filmik, który jest jedynie namiastką tego, co chcielibyśmy Wam dzisiaj przekazać. Jednak ani słowami, ani gestami nie jesteśmy w stanie wyrazić naszej ogromnej wdzięczności za trud i poświęcenie, jakie włożyliście w nasze wychowanie.
Do plecaka, który dziś zakładamy na nasze plecy, starannie włożyliście najpiękniejsze wartości, jakimi są rodzina, miłość, przyjaźń, wyrozumiałość i cierpliwość. Zabierzemy go na wspólną drogę, z wdzięcznością spoglądamy na te wszystkie lata, na każdy dzień, który wypełniliście po brzegi bezgraniczną rodzicielską miłością.
Dorastaliśmy na Waszych oczach, przy Was też stawialiśmy pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Nadszedł dla nas bardzo ważny i szczególny dzień oraz doskonała okazja, by powiedzieć Wam dziękujemy.
Dziękujemy.
Za życie, które nam daliście, za opiekę, jaką nas otoczyliście, za bajki na dobranoc, które pozwalały nam zasnąć, gdy byliśmy mali, za opatrywanie zbitych podbródków, kolan, guzów i siniaków, a przede wszystkim za to, że jesteście. Dzięki temu jakaś część nas może czuć się radosnym dzieckiem.
Wiedzcie, że zawsze będziemy przy Was, bo kochamy Was równie mocno, jak Wy nas.